Chodziło mi o to, że idziemy ku dobremu, bo będzie coraz więcej słońca, bo swoim zasięgiem obejmie nas wyż, ale to jest też bardzo ważna informacja w kontekście tego, co będzie działo się jutro.
Jasne, oczywiście.
Przypominam, jutro dwunasty dzień sierpnia, czyli noc spadających gwiazd.
Tak jest, Perseidy mówi, zapowiada Perseidy, tak jest.
Patrzymy w niebo.
Patrzymy w niebo, będzie można chociażby oglądać z Warszawy w Centrum Nauki Kopernik. Tam całe wydarzenie przygotowane właśnie pod kątem piętnastu w ciągu dwóch, trzech minut.
Ale lepiej wyjechać.
Ile to życzeń trzeba wymyślić, proszę Państwa, na, na jutrzejszą noc,
Ale no właśnie, też o tym pomyślałem.
I
naprawdę.
Dobrze.
wszystkie się... Poranek na Mazowszu jest dość pogodny, no ale koło południa znowu będą tworzyły się chmury kłębiaste. One nie zepsują nam pogody, na całym Mazowszu nie powinno padać, no ale też nie będzie docierać do nas aż tak dużo słońca. Do tego y, tą temperaturę będzie obniżać wiatr, który dzisiaj silnie powieje z prędkością nawet do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Także dzisiaj ciepło, ale nie gorąco. Do południa będzie utrzymywać się taka temperatura umiarkowana, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, maksymalnie dwadzieścia dwa stopnie. Do tego, tak jak mówiłam, sporo chmur i silny wiatr pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Ciśnienie tysiąc. Już dziś można patrzeć w gwiazdy. Gwiazdy są aktywne od siedemnastego lipca do dwudziestego czwartego sierpnia, no ale to maksimum roju Perseidów przypada właśnie na jutro, ale jeżeli ktoś z Państwa dzisiaj właśnie ma czas, żeby położyć się wieczorem i oglądać gwiazdy, e, zwłaszcza będą widoczne najbardziej po północy, więc polecam, można dzisiaj także. E, A na termometrach, drodzy Państwo, dzisiaj dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, gdzieniegdzie dwadzieścia sześć stopni, centrum, wschód naszego regionu i południe, ale przez cały dzień ten chłodny wiatr będzie nam po prostu dokuczał.
Dziękujemy
Lepiej, a nie coraz gorzej i to jest bardzo optymistyczny akcent tego dnia. Teraz jeszcze nad naszymi głowami unosi się trochę chmur. One są związane z frontem, który w nocy przechodził przez nasz region, ale z biegiem dnia tych chmur będzie coraz mniej. No i temperatura będzie wzrastać dziś maksymalnie do dwudziestu sześciu stopni, ale będzie nam przez większość dnia dokuczał taki silny, porywisty wiatr do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i on wieje z zachodu, z północnego zachodu, więc tam jest trochę chłodniej. No i przed nami, to też muszę powiedzieć, zimne noce. dziesięć, dwanaście, trzynaście stopni maksymalnie, więc poranki także będą rześkie w kolejnych dniach, ale to, co będzie się działo w ciągu dnia, zdecydowanie ten rześki poranek nam wynagrodzi. Spójrzmy na mapy.